Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym trzydziestym pierwszym już dziesięciopaku. E, jak zapewne zauważyliście na moim kanale, ostatnio bardzo intensywnie zajmowałem się omówieniami kart z wielkiego turnieju i w związku z tym potrzebowałem troszeczkę relaksu po tych wszystkich omówieniach, żeby po prostu się wyluzować, pobawić trochę. I, i w związku z tym pograłem sobie troszeczkę aren i udało mi się uzbierać dziesięć paczek, także pomyślałem, że zrobimy sobie otwieranie jeszcze jeden dziesięciopak właśnie zdążymy przed otwieraniem z wielkiego turnieju, tam zrobimy sobie to oddzielnie. No jak widzicie, jest standardowo dość, ostatnio przynajmniej dziewięć paczek z G V G, z aren i jedna z karczemnej bójki, także może tym razem zrobimy na odwrót i otworzymy sobie paczkę klasyczną na początek. A tutaj bez szału. Dobra, mamy dziewięć paczek G V G, także jedziemy. Light Bomb. Light Bomb już niestety mamy. Jeszcze kilka tych epików mi brakuje. E, natomiast Light Bomb nie jest jednym z nich. No te wszystkie karty oczywiście mam. E, tak naprawdę z G V G bardzo niewielu kart mi brakuje. Głównie właśnie epików albo legend. No i złotych oczywiście. E, ale tutaj z tego co widzę, mm, po tym ostatnim otwieraniu paczek, tym razem jest to powiedzmy rekompensata od R N Jezusa. <laughs> Chociaż zobaczymy, może jednak szczęście się do nas jeszcze uśmiechnie. Na razie same zwykłe karty po jednej rzadkiej, jeden epic tylko. O, trzy rzadkie. O, to to ogranicza. No spoko, przynajmniej coś, co faktycznie do tej kolekcji trafi. Eee, Okej. Może być i tak. Jest epic, jest rare. O, złoty Seal of Light. I Junkbot. Chyba miałem tylko jednego, także no w zasadzie spoko. Trzy nowe karty do kolekcji. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o to, co nas tutaj e, spotkało, że tak powiem. W międzyczasie chciałem jeszcze tak e, powiedzieć, że w gruncie rzeczy, jeżeli chodzi o wielki turniej, e, to z tych kart, które mamy ujawnione, E, a w zasadzie teraz już wszystkich kart. Jest kilka kart, które moim zdaniem zasługują na naszą szczególną uwagę, jak chociażby Justycjariuszka Mariel, jak chociażby Varian, e, jak chociażby Ronin. Jest kilka takich kart, które po prostu e, mogą się przyczynić do tego, że meta, którą znamy obecnie, kompletnie się zmieni i będzie to wszystko wyglądało zupełnie inaczej niż, e, niż na tę chwilę. Znaczy oczywiście i tak można to przewidywać e, tak czy inaczej. Biorąc pod uwagę, że tyle tych nowych kart dojdzie, to na pewno podejrzewam jakieś kompletnie nowe talie powstaną, takie, o których na tę chwilę nikt po prostu nie myśli, bo nie ma dostępnych tych kart, które będą wychodzić w najbliższym czasie. A co do tego właśnie, kiedy mają wychodzić. Parę osób mnie pytało, jak to wygląda, jeżeli chodzi o datę premiery dodatku. Szczerze powiedziawszy, no sam żadnego... Sorry. Sam żadnego potwierdzonego info nie mam. No pamiętam, że tam była ta cała opcja z tym e, niby ujawnieniem daty przez... Lol, pięć razy Mechanical Yeti. E, przez to, że można przestawić datę na dwudziesty czwarty i bodajże na godzinę dziewiętnastą i wtedy te paczki, które można kupić w tej specjalnej promocji, e, niby jakby, nie to, że można je otworzyć, ale tam jest jakaś wstążka, która je tak jakby blokuje przed otworzeniem, e, a tak to e, ta wstążka znika. No nie wiem, jeżeli to cokolwiek znaczy. Dobra, mamy tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć. Ja nie będę czekał na nowy dodatek. Co się będziemy pierdzielić. Eee, Chop, Eagle, Tinkmaster, e, ilidan, Tosli, Troggzor. Bo z klasowych nic, co nas by mogło interesować. Gallywix, nope. Bolvar, nope. Flame Leviathan, nope. Gahz'rilla, nope. Malorn też nope. Um, hmm. Hmm. Może ilidan tym razem. Eee, ilidan albo Troggzor tak naprawdę. Nie no, ilidan to wstyd nie mieć Illidana. Come on. You are not prepared. No, także w sumie <clears throat> doszły nam trzy nowe karty do kolekcji i doszedł nam ilidan, czyli w zasadzie czwarta nowa karta do kolekcji, um, bo sobie ją stworzyliśmy z tego, co się udało w międzyczasie odłożyć. Nie chce mi się odkładać tych dustów na tworzenie kart, po prostu otworzę paczki i tyle, i potem będę grać areny i to wszystko sobie farmić na spokojnie. E, tak naprawdę Jakiejś tam super strategii po prostu nie chce mi się ogarniać, bo i tak te karty trzeba będzie zebrać prędzej czy później, więc nie ma różnicy, czy teraz sobie stworzę na przykład Ilidana, czy będę czekać na stworzenie kart z wielkiego turnieju. Tak czy inaczej chcę mieć pełną kolekcję. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że taki dość spokojny odcinek, relaksowy odcinek yy, <laughs> wielkiego turnieju dziesięciopaku wam się spodobał. Jak zwykle życzę powodzenia w waszych grach. Mam nadzieję, że wkrótce zobaczymy się następnym razem, a w międzyczasie zajrzyjcie na Kocioł Asmodeusza, na naszą grupę na Facebooku, żeby porozmawiać z innymi widzami, żeby porozmawiać ze mną, pozadawać pytania, pochwalić się swoimi różnymi osiągnięciami, znaleźć znajomych do wspólnej zabawy, czy to w Hearthstone'a, czy nawet jakąś tam inną grę. Zapraszam was serdecznie, a tymczasem trzymajcie się. Hej!